Dziękuję za gratulacje. No, jesteśmy liderem. No, najważniejsze, kto będzie liderem w czerwcu w przyszłym roku, tak, po ostatniej kolejce. No, cieszymy się z dzisiejszego zwycięstwa, bo był to dla nas niezwykle ważny mecz. No bo nie mogliśmy sobie pozwolić dzisiaj, żeby stracić kontakt z czołówką, tak. Wiadomo, no, w tamtym tygodniu zaliczyliśmy małą wpadkę. Remis u siebie z Unią i strata 2 punktów i no dzisiaj zespół wyszedł bardzo zmobilizowany z tego względu. Zagraliśmy konsekwentnie taką swoją piłkę i myślę, że z przebiegu meczu, z tego, ile sytuacji miały obydwa zespoły, no to wygraliśmy jak najbardziej zasłużenie. Natomiast no na pewno był to ciężki mecz, dlatego że Mszczonowianka też miała swoje sytuacje takie, może nie było ich za wiele, ale mówię, była sytuacja na 1-1, była sytuacja na 2-1, no i tutaj no szczęście dla nas, że to nie wpadło, natomiast dzisiaj mówię, zadowolony jestem z postawy swojego zespołu, zadowolony jestem z tego meczu, ale no na pewno nie jestem zadowolony z tego, że no nie podnieśliśmy wyniku na początku drugiej połowy, nie zdobyliśmy bramki na 3-0 i nie zamknęliśmy meczu. No sporo tych sytuacji nie wykorzystujemy. Dzisiaj się to nie miało to wpływu na wynik, natomiast tydzień temu, 3 tygodnie temu, tak, tydzień temu z Unią, 3 tygodnie temu z Żyrardowianką, no przy takiej nieskuteczności no zgubiliśmy w tych obydwu meczach, tak, po 2 punkty i na szczęście no dzisiaj to się nie przełożyło, ale no cały czas musimy pracować nad wykończeniem akcji, nad skutecznością, bo to jest taką naszą no, piętą achillesową. Pomimo tego, że my strzeliliśmy bardzo dużo bramek, chyba najwięcej mamy na dzień dzisiejszy, tak, w tej rundzie i pod względem strzelonych bramek jesteśmy na pierwszym miejscu, ale no, biorąc pod uwagę, ile my mamy sytuacji, powinniśmy mieć tych bramek więcej.
W tej rundzie.
No ale mówię, dzisiaj cieszy właśnie to, co pan powiedział, zwycięstwo na trudnym terenie, 3-0, na 0 z tyłu, co też mówię, dawno, dawno, dawno nam się gdzieś tam nie przytrafiło, także zadowoleni z dzisiejszego wyniku. No i no musimy wygrać za tydzień koniecznie mecz na swoim boisku, tak, bo bardzo dobrze punktujemy na wyjazdach i tu jesteśmy no, zdecydowanie najlepszą drużyną, jeżeli chodzi o wyjazd.
Z Mazurem.
Natomiast musimy poprawić grę na swoim boisku i w przyszłym tygodniu no, trzeba wygrać z Mazurem Karczew.
Trenerze, no <clears throat> nie ma co ukrywać, szykujecie się na tą trzecią ligę, tak?
Znaczy ja podchodzę do tego spokojnie, bo no, można się szykować, dużo, dużo zespołów się szykuje, widać to po tabeli, tak?
Trzeba mieć na pewno trochę pokory.
Gdzie jest ścisk w tej tabeli. Natomiast no my dopiero, mówię, to są takie pierwsze szlify tego zespołu, my dopiero ten zespół mamy od 3 miesięcy, tak? Zespół Błonianki, no to już się szykuje od 2 sezonów przynajmniej, tak? Na awans. Bardzo groźny jest Radomiak drugi, który no, bardzo szeroko korzysta z zawodników z kadry pierwszej ligi, tak?
Zrzutów.
Sulejówek po spadku też mocno stanął na nogi, widać, że ten zespół w trakcie rundy zaczął się rozpędzać i teraz jest w bardzo dobrej dyspozycji. Także myślę, że wiele drużyn chciałoby wygrać tą ligę. My też na pewno chcemy, natomiast mówię, no to nie od razu Kraków zbudowano i ja jako trener mam świadomość, że mój zespół cały czas się rozwija, cały czas robi postępy i też ma pewne jakieś swoje braki. Natomiast staramy się tak grać, żeby uwypuklić swoje te mocne strony i to nam się udaje, tak. Ja jestem bardzo zadowolony z postawy chłopaków, bo my od 10 meczów nie przegraliśmy, my przegraliśmy dopiero jeden mecz.
No nie jest to panu obce, bo w Mazurze też pan taki miał serię.
I tak. Miałem też dokładnie taką serię, miałem 10 spotkań wygranych. Tutaj jest w ostatnich 10 meczach 7 zwycięstw, 3 remisy i mówię, ja szanuję ten bilans, szanuję te punkty i ja liczę, że ten mój zespół jeszcze jest na takim etapie, że my możemy się nieraz potknąć, tak, bo to nie jest jeszcze taka maszyna rozpędzona, tak jak ja bym chciał.
Nie jest to gotowe jeszcze, tak?
Nie, ale nam już bardzo niewiele brakuje, tak, bardzo niewiele brakuje. Mówię, poprawić skuteczność, być może dobrać w okresie zimy jednego, dwóch zawodników, bo tutaj nie trzeba jakiejś już rewolucji, bo ten zespół już jest mocny. No ale mówię, jeszcze trzeba tutaj dać troszeczkę rywalizacji i takiej no, jakości jeszcze dołożyć, chociaż ta jakość, mówię, już jest duża.
No nic, dziękuję za rozmowę, życzę sukcesów i powodzenia. Jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję. Dzięki.